Kurczę, mam tylko małą porcję frytek. Nie najem się tym. I nie musisz. Powinnaś się trochę odchudzić. A ja nie potrzebuję żadnych diet, więc mogę mieć więcej frytek.
Okay.
Ja też. Nigdy nie widziałam tak gigantycznych frytek. Ojej, one naprawdę są ogromne. Ale zaczynamy od osoby, która ma najmniejszą porcję, czyli od Julii. Dobra. Nawet jeśli frytki są małe, to i tak są bardzo smaczne. Wymyśliłam naprawdę fajny sposób na ich zjedzenie. Z pensetą i lupą czuję się jak prawdziwy Sherlock Holmes. Uwaga, badam sprawę zaginionej frytki. Gdzie ona jest? Znalazłam w moich ustach. To jest naprawdę dobre. Ja też nie mogę się doczekać, żeby spróbować.
Okay.
No to może się ze mną podzielisz? Nie ma mowy. Obawiam się, że sam się nie najem taką porcją. Chciwus. To może do smaku chciałbyś keczupu? Pewnie. Dziękuję bardzo, Julia.
Okay.
Nie ma za co. Taki stary żart wciąż działa. Zobaczymy, czy polubisz swoje frytki z ostrym sosem. Sprawdźmy, czy teraz frytki są lepsze. Aj, dlaczego one są takie ostre? Ostre? Dziwne. To na pewno nie z mojej winy. Pomocy! Ugaście mnie! Już się robi. Co może być ważniejszego niż uratowanie przyjaciela przed ogniem? No i jak? Lepiej? Tak, ale wszystkie frytki są spalone, więc nie mam nic już do jedzenia. I dobrze, bo to moja kolej. Siedzę już całe wieki i czekam, aż wreszcie będę mogła zjeść moje gigantyczne frytki. Niestety jedzenie tak dużych frytek nie jest zbyt wygodne, dlatego najlepszą opcją jest przerobienie ich na frytki o regularnych rozmiarach. Naprawdę nie sądziłam, że będzie ich aż tak dużo. Udaje mi się. Okej. Tych frytek jest naprawdę bardzo dużo. Dużo? Więc my też możemy spróbować. Super. Spróbujmy. Ej, nie pozwoliłam. Ręce precz od moich smakołyków. Wiecie, jaka jestem głodna? Nie mogę się doczekać, aż sama to zjem. Więc nie przeszkadzajcie mi. Dobra, zaczynam. Jak ona apetycznie to je! To jest takie pyszne, a wy możecie tylko patrzeć i zazdrościć.
Może spróbujemy zabrać część frytek? Nic się nie stanie. Ej, co wy robicie? Oddajcie mi moje frytki. Mam żelkowe oko. Niestety niezbyt duże. Ja też mam oko, ale moje jest znacznie większe. Czyli moje będzie największe. Zgadza się. Uwielbiam żelkowe oczy. Jakie mam szczęście. Julia nie ma. Można połknąć jej oko w sekundę. To nie jest śmieszne. To nie moja wina, że dostaję takie maleństwa pod pokrywką. Chociaż nawet gałkę oczną można zjeść szybko i bardzo fajnie. Brawo! Mogłabyś pracować w cyrku. Dzięki, starałam się. Spójrzcie, w środku żelka jest pyszny syrop. Co za niespodzianka. Skoro Julia skończyła, to teraz moja kolej. Peter, dasz mi chociaż spróbować swojego żelka? Proszę. Spróbować? Jeszcze czego? Specjalnie będę jadł tak, żebyś to widziała. Zrozumiano? Ale tak nie można. Oddaj mi, to moje oko. Jakie twoje? To moje i tylko moje, okej? Oj, przepraszam, nie wiedziałam, że jest takie delikatne. Ale nie martw się, wiem, jak ci to wynagrodzić. Aby cały syrop nie rozlał się na podłogę, mam łyżkę. Specjalnie dla ciebie. Dzięki, łyżka się przyda. Naprawdę mi pomoże. No i po wszystkim. Prawie skończyłem. Pyszności. Vivian, tylko ty zostałaś. Chętnie spróbuję tego przysmaku. Wygląda, jakby to on ciebie próbował. Rzeczywiście. Ej, słyszycie mnie? Pomocy, to oko nie chce mnie puścić. Nie martw się, wyciągniemy cię z tego słodkiego więzienia. Uff, dziękuję. Zjedzmy to razem. No dobra. Ale dla mnie będzie najwięcej. Popyt. Tylko znowu mam najmniejszy. Julia, nie martw się, to po prostu twoje przeznaczenie. A mój popyt jest w regularnym rozmiarze. No i jestem szczęśliwy. Regularnym? To nie jest popyt, to jakaś dziecięca zabawka. Chcecie zobaczyć, co to jest prawdziwy popyt? Proszę. To się nazywa popyt. Kogo obchodzi, jaki ma rozmiar? Każdy popyt może pomóc na stres.
Niestety moje palce są za duże na takie maleństwo. Ale nie szkodzi. Nadal mogę się nim bawić, gdy założę specjalne nakładki na palce. Są takie małe i takie urocze. Z łatwością można nimi naciskać popyt. Widzę, że zrobisz wszystko, żeby pobawić się popytem. O nie, spadły! Co mam teraz zrobić? Nie wiem. A ja wiem, chyba mam genialny pomysł. Popyt to nie tylko zabawka. To także bardzo ładny dodatek. Zresztą takim maluchem nie tak łatwo się bawić, ale może być świetną ozdobą do włosów. Wow, podoba mi się. Nawet o tym nie myśl, to jest moje. Dziewczyny, nie kłóćcie się, lepiej patrzcie, jak ja bawię się moim popytem. To jest naprawdę kojące. Ale jest jeden problem. Robi się nudno. Aby tego uniknąć, warto zrobić z popytu coś nieco bardziej użytecznego. Co ty robisz? Wycinasz? To bardzo proste. Z popytu można zrobić stylowe etui na iPhone'a. Jakie fajne! Wiedziałem, że to genialny pomysł. A co ja mam robić? Wszyscy wykombinowali coś zabawnego z popytami. A ja tylko siedzę i patrzę na niego. Wiem, nie będę gorsza. Ja też mogę zrobić coś niezwykłego. Ciekawe, co chcesz zrobić. Kapelusz? Bluzkę? A może buta? Pudło! Z popytu można zrobić kolorową i bardzo stylową torebkę. Prawie skończyłam. Co o tym sądzicie? Całkiem niezła! Daj mi ją, ja też chcę. Nie ma mowy. Ona jest moja. Ach, te dziewczyny! Muszę się trochę odstresować. Ciekawe, co nas czeka. Nóżki kurczaka, ekstra! Uwielbiam je. Nie można zapomnieć o sosie. Z nim wszystko smakuje o wiele lepiej. Chociaż nie sądzę. Jaka apetyczna kukurydza. Zdecydowanie nie ma w niej nic podejrzanego. Myślę, że w moim napoju też nie. Zobaczcie, co mam. Ty zaczynasz. Nie mam nic przeciwko. Dziwne, dlaczego mój napój się nie leje? Ma jakąś dziwną konsystencję. Co ja mam teraz zrobić? Wow, to galaretka! Ojej, przypadkowo wystrzeliłem sobie w czoło. Zachowuj się, John. A najlepiej podziel się z nami. Zgadzam się z Mirandą. Odczepcie się ode mnie, nic wam nie dam. Jesteś taki wredny, zapamiętam ci to. No jak sobie chcesz. Nie przeszkadzajcie mi w delektowaniu się moją galaretką.
I po wszystkim skończyłem. To nie było trudne. Masz ogromny apetyt. Teraz kolej na Emmę. Właściwie to ja nie chcę próbować tego ostrego sosu. Będę udawała, że polewam nim kurczaka, ale tak naprawdę tego nie zrobię.
No.
To z nami nie przejdzie.
Okay.
No dalej, Emma. Nie, ten sos wydziela dym. Założę się, że jest naprawdę ostry. Ojej, tylko spójrzcie, co się stało z nóżką kurczaka. Będzie to dla mnie trudne, ale muszę to zrobić. Po prostu udawajmy, że to zwykły kurczak bez ostrego sosu. Nie udało się! Ja płonę, pomocy! Emma, tylko nie odwraca się w naszą stronę. Ojej, co to? Chyba moja kukurydza zamienia się w popcorn. O niczym nie zapomnieliście? Spokojnie, wszystko pod kontrolą, gasiłem cię. Trzeba było tak od razu, dziękuję, John. O nie, spaliłam kurze nóżki. A ja przynajmniej mam teraz popcorn. Wszystko ma swoje plusy. Jest taki chrupiący, rewelacja. Nawet o tym nie marzyłam.
Awesome!
My też chcemy spróbować.
No.
Jeszcze czego? Zabierajcie ręce. Nie mam zamiaru się dzielić. Spójrz, John, uszy Mirandy zrobiły się żółte. Dlaczego tak się na mnie gapicie? Właściwie to wasze uszy też zmieniły kolor. Co za niespodzianka! Sprawdźmy, co tym razem nas czeka. Czerwona guma owocowa, super! Jak pysznie pachnie. Guma jest mała, mój arbuz jest ogromny. Widzę, że macie szczęście. Na pewno nie można tego powiedzieć o mnie. Mam tu całą miskę żywych robaków. Smacznego, Miranda! Otwieraj buzię. Zabierz to natychmiast. Nie będę jadła żywych robaków. Nie masz wyboru. Proponuję więc się pospieszyć. Dzięki, ale twoja rada raczej mi nie pomoże. Wcale nie poprawia mi samopoczucia. Po prostu wyobrażę sobie, że to coś pysznego. Jakie to obrzydliwe! Moja wyobraźnia w ogóle nie działa. Dobra, mam już dość. Ej, nie można się poddawać w połowie drogi, trzeba to zjeść do końca. Proszę bardzo, kolejna głupia rada. John, nie pomagasz mi, tylko wszystko psujesz. Te robaki poruszają się w moich ustach. Nie mogę tego wytrzymać. Jak ty to robisz? To jakieś szaleństwo. Nam by się nie udało. Obawiam się, że ten koszmar będę pamiętała do końca życia. Nigdy nie jadłam nic gorszego niż to. O nie, robaki utknęły mi w gardle. Nie mogę oddychać. Nie musiałaś ich wypluwać mi prosto w twarz. Przepraszam, to było przypadkiem. Teraz wasza kolej.
Dzięki, Miranda. Arbuza już podzieliłem na dwie części, a teraz można go zjeść. Jak aromatycznie pachnie. Przypomina mi to o minionym lecie. Nie chcę cię załamywać, John, ale czerwony to mój kolor. A takim właśnie jest miąższ arbuza, więc ja go zjem. A tobie zostawię zielone skórki. Ale to niesprawiedliwe, ja go dostałem. Życie bywa niesprawiedliwe. Pogódź się z tym. Proszę, zabieraj pestki i skórkę. Nie będę tego jadła. A, proszę, łap jeszcze więcej pestek. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, oszukałaś mnie. W dodatku te skórki są takie gorzkie, nie będę ich jadł. Jak chcesz, ja się na nic nie upieram. Jesteście tacy zabawni. Zaraz pęknę ze śmiechu. Oj, przez was prawie zapomniałam o swojej gumie. Jakie pyszne. Znowu dostała wszystko, co najlepsze. Nie bądź zazdrosna, lepiej patrz, jak dmucham balony. Najwyższy czas dać Emmie nauczkę. Teraz odegramy się na niej za wszystko. Ej, nic nie widzę. Ktoś przebił mojego balona. Czerwień do ciebie pasuje, Emma. Wow, nasze szyje też są kolorowe. Jesteśmy gotowi, no to jedziemy. O mamo, to krab. Jest taki straszny. Boję się go. Odłożę go na miejsce. Przynajmniej wiesz, co masz. Ja tego w ogóle nie rozumiem, ale wygląda fajnie. A ja czuję zapach smażonych frytek. Pyszności. W końcu mogę coś przekąsić. No dalej, Miranda, zaczynaj. To miło z waszej strony. Frytki są takie ciepłe, jakby dopiero co wyszły z piekarnika. Uwielbiam to. Jestem gotowa zjeść cały talerz. Ja też muszę sprawdzić, co dostałem. O, to lizak. A co jest w środku? A, to posypka. Dzięki niej lizak smakuje jeszcze lepiej. Chcę więcej posypki. To nie fair. Wszyscy oprócz mnie dostali smakołyki, a ja muszę zjeść tego brzydkiego kraba. Dlaczego los jest tak niesprawiedliwy? Jaki twardy, prawie połamałam sobie zęby. Mam genialny pomysł. Uwielbiam frytki. To najlepsza przekąska na świecie. Chcę więcej i więcej. To dziwne, gdzie się podział mój talerz? Widzieliście go? Emma, to ty go zabrałaś? Ej, to nie ja, to mój krab. Przepraszam, nie mogłam go zatrzymać. Przestań mi tu ściemniać, oddaj moje frytki. Chyba coś tu zaraz się wydarzy. Myślę, że będzie niezły ubaw. Dobra, zabieraj swoje frytki z powrotem. A ja znowu spróbuję zjeść mojego kraba. Co ty robisz? Gotuję. Tym razem nie zamierzam jeść go na surowo. To genialne, świetnie to wymyśliłaś, Emma.
O nie, poparzyłam sobie palec. Jak gorąco. Muszę od razu podmuchać. Dobrze, że mam szczypce. Teraz bez problemu mogę wyciągnąć kraba z wrzątku. Co za zapach. Jestem pewna, że teraz spodoba mi się jego smak. Emma, nie wiedzieliśmy, że potrafisz tak dobrze gotować. Mogę spróbować?
No.
Oczywiście, że nie. Nawet nie masz co pytać. Sama zrobiłam tego kraba i sama go zjem. Wszystko sprawiedliwie. Jaki pyszny. Ma tak dużo mięsa. Fantastycznie. Lepiej spójrzcie na swoje nosy. Są kolorowe. Otwieramy klosze. Wow, mam pączka. Jaki apetyczny. Od tak dawna mam ochotę na taki deser. W końcu mogę go zjeść. A ja mam słodki lizak. Fajnie. Co jest w środku? Skorpion? Nie wierzę. Cukierki. Wspaniale. Miranda, stój! Ja pierwsza. Nie widzisz, że już jem pączka? Jest taki miękki i słodki. To niewiarygodne. Już mi ślinka cieknie. Podziel się ze mną, Emma. Co ty zrobiłeś? Przez ciebie ugryzłam się w palec. Przepraszam, pomogę ci. Masz, przyklej na to plaster. Lepiej ty to zrób. Pączek nigdy wcześniej nie był tak blisko mnie. To jest pyszne. Co za szczęście. Nigdy nie sądziłem, że będę miał takiego farta. Dziękuję. Ale gdzie się podział mój pączek? John, czy chcesz mi coś powiedzieć? Chociaż już za późno. Nie chcę niczego słyszeć. Zjadaj swojego paskudnego lizaka. Co ty robisz, Emma? To już przesada. Przy okazji wcale nie jest paskudny. Fu, jak ty jesz. Nie mogę na to patrzeć. A mnie się podoba, to zwykły lizak, który jest przepyszny. O nie, chyba mnie poniosło. Mam teraz skorpiona w ustach. To straszne, zabierzcie go! Wyrzuć to szybko, tylko nas straszysz. Skończyłem, teraz ty, Miranda. Bardzo chętnie. Już od dawna chciałam spróbować swoich cukierków. Ten był zielony, więc przeznaczony dla mnie. A ten jest czerwony, więc jest mój. To niesprawiedliwe. Zabieracie wszystkie moje słodycze. Będę musiała dać wam nauczkę. Przygotujcie się. Za chwilę dostaniecie tyle cukierków, ile w ciągu całego życia nie widzieliście. Co ty robisz, Miranda? Odłóż te proce. Nie mam zamiaru. Przygotujcie się. Powodzenia. Emma, chyba musimy łapać cukierki ustami. To jest najlepsze wyjście. Oj, chyba cukierki się skończyły. Potrzebuję trochę więcej. Żółty! Nie wierzę. W końcu mogę spróbować. Tak długo czekałam na ten moment. I jak smakuje? Jasne, że tak. Przy okazji, nasze ręce są teraz kolorowe.
Ja pierwsza podniosę pokrywkę. Wow, żelkowy miś! Jaki ogromny! Super! Masz duże szczęście, gratulacje! Owocowy żelek jest moim ulubionym. Muszę go jak najszybciej spróbować. Nie daję rady. Będę musiała coś wymyślić. Wiem, widzę pęknięcie, trzeba to wykorzystać. Super, teraz mam ogromny kawałek żelka do zjedzenia. Wspaniale! Najlepszy żelek na świecie. Potrzebuję dokładki. Jestem gotowa rozerwać go gołymi rękami, byle tylko wszystko zjeść. Następnym razem bądź ostrożniejsza. Wow, Emma, teraz jesteś cała czerwona. Miranda, twoja kolej. Góra surowych jajek? Przyznaję, że zupełnie się tego nie spodziewałam. Nic na to nie poradzisz. Smacznego. Nie możesz zrezygnować, jedz. Inaczej sami wszystko w ciebie wepchniemy. No dzięki. Jakoś sobie poradzę. Choć na pewno nie będzie łatwo. Fu, to jest obrzydliwe. Nie mogę tego przełknąć. Umówiliśmy się, że zjesz wszystko. Pozwól mi pomóc. Zaraz przygotujemy jajeczny koktajl. Zaufaj mi, pokochasz go. Bierzemy blender i wbijamy do niego wszystkie jajka. Właśnie w ten sposób. To naprawdę proste. Zobacz, jaki jestem w tym dobry. Ej, ostrożnie, John. Wszystkie skorupki lecą na mnie.
All right, all right.
Po prostu mnie poniosła Emma. A teraz czas wymieszać nasz koktajl. Gotowe. A teraz wlewamy koktajl do tej pięknej szklanki. Wow, prawdziwa bomba. Sam nie miałbym nic przeciwko temu, żeby taki spróbować. Dzięki, John. Wygląda nieźle. Ale intuicja mówi mi, że to wcale nie jest dobre. O tak! Znowu smak surowych jajek. Wystarczy, już nie mogę. Dlaczego wyplułaś mi to prosto w twarz? To tak mi dziękujesz? Mam nadzieję, że jedzenie pomoże mi dojść do siebie. Chociaż nie sądzę, to zielony groszek. Nie lubię go.
Okay.
Jedz, John. Sam powiedziałeś, takie są zasady. Na początek otworzę puszkę. Nie mogę tego zrobić, spasuję. To jest łatwe, spójrz. Raz, dwa, gotowe. Proszę. Dzięki, Emma. Co ja bym bez ciebie zrobił? Pewnie nie jadłbym tego obrzydliwego groszku. Może dam mu szansę. No, w sumie nie jest tak źle, jak myślałem. Można zjeść całą puszkę na raz. Nie sądziłam, że tak bardzo ci się spodoba. No, jest całkiem niezły. Ale co się ze mną dzieje? Coś jest nie tak z moim brzuchem. Przepraszam, nie mogę już wytrzymać. Dlaczego to zrobiłeś, John? Zaraz się tu udusimy. Sorry, to na pewno koniec.